Właśnie wyjechaliśmy z Auroville. Granica jest bardzo wyraźna. No i okazuje się, że jednak da się w Indiach utrzymać czystość. Sądziłem, że nie jest to możliwe, a to miejsce pokazuje, że jednak można. Żeby tutaj zamieszkać, trzeba być weganinem. Nie wystarczy zwykły wegetarianizm. Zamiast pasty do zębów używa się specjalnego proszku. Zamiast płynu do naczyń, naczynia myje się w popiele. Cześć, dziś zabiorę Cię do bardzo niezwykłego miejsca. Jest to utopijne miasto, w którym człowiek żyje w zgodzie z przyrodą i samym sobą. Pomimo że miasto zostało założone przez hipisów pod koniec lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, po dziś dzień nie zyskało szerszego rozgłosu i mało kto o nim słyszał. Zanim przejdziesz do oglądania tego filmu, zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Możesz również wspomóc rozwój tego kanału, dzięki czemu będę w stanie pokazać Ci więcej ciekawych miejsc i praktycznych porad podróżniczych. Szczegóły, jak to zrobić, znajdziesz w opisie tego filmu. Myśląc o Indiach, zapewne masz przed oczami piękne obrazki starożytnych zabytków, dzikiej przyrody oraz uśmiechniętych ludzi. Do tego zapachy aromatycznych przypraw i otoczka mistycznej kultury. Tak przedstawiają ten kraj katalogi biur podróży, programy telewizyjne i celebryci. Jednak na miejscu rzeczywistość okazuje się całkowicie inna. Wszechotaczający brud i trudny do wytrzymania fetor. Fatalne warunki sanitarne. Niewyobrażalne tłumy, z którymi musisz się na co dzień mierzyć na ulicach. Żebracy i masa absurdów, o których nawet ci się nie śniło. Zapraszam na serię filmów, w których pokażę wam, jak wygląda prawdziwe życie w Indiach bez cenzury. Końcówka lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku była okresem wielkich przemian, zarówno na geopolitycznej mapie świata, jak i w społeczeństwach całego globu. Zamiast religii, wojen i materializmu młodzi ludzie zamierzali propagować własne wartości. W otrząsających się z brytyjskiego i francuskiego kolonializmu Indiach pojawił się zalążek nowego, teoretycznie lepszego świata. Stworzyć go chciała Mira Alfassa, urodzona w Paryżu kobieta wywodząca się z żydowskiej rodziny. Jej życie było wypełnione duchowością, ale i częstymi zmianami miejsca zamieszkania. W czasie swoich wypraw Alfassa spotkała Sri Aurobindo, czyli pochodzącego właśnie z Indii filozofa i zwolennika medytacji. Wspólnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku założyli oni Sri Aurobindo Ashram, czyli pustelnię w Puducherry.
Ludzkość nie jest ostatnim etapem ziemskiego stworzenia. Ewolucja ciągle trwa. Pojawi się coś lepszego od człowieka. Każdy z nas sam decyduje, czy chce uczestniczyć w przygodzie nowego gatunku. Brzmiał jeden z cytatów Sri Aurobindo, który nie doczekał powstania Auroville i zmarł osiemnaście lat przed jego powstaniem. A to właśnie jego ideały miały stanowić podstawę funkcjonowania miasta. Auroville zostało założone zaledwie kilkanaście kilometrów od Pondicherry, czyli byłej francuskiej kolonii w Indiach, o której również nagrałem film i zapraszam serdecznie do jego obejrzenia. dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku przy samotnym drzewie rozpoczęła się niezwykła ceremonia. Na wypaloną słońcem jałową ziemię zjechało pięć tysięcy osób z ponad stu dwudziestu państw i wszystkich dwudziestu dziewięciu indyjskich stanów. Każdy z nich przywiózł ze sobą garść ziemi ze swojej ojczyzny, którą następnie wsypano do urny w kształcie kwiatu lotosu. W wydarzeniu tym uczestniczyli również urzędnicy z międzynarodowych organizacji takich jak UNESCO oraz dyplomaci. Obecny był nawet polski ambasador Romuald Spasowski, który przyjechał tutaj z odległego o dwa i pół tysiąca kilometrów Delhi. Tak właśnie narodziło się Auroville, czyli miasto brzasku. Planami zabudowy zajął się francuski architekt Roger Anger, który zaprojektował miasto tak, by na obszarze o powierzchni około dwudziestu kilometrów kwadratowych mogło zamieszkać aż pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Plany były ambitne, bo zakładały budowę domów, szkół, zakładów usługowych, bibliotek, fabryk, stacji kolejowej, a nawet lotniska. Najważniejszy był natomiast aspekt duchowy. Zamiast religii każdy miał stanowić życiowy drogowskaz dla samego siebie. Na miejscu miało również nie być pieniędzy, więzień ani nazwisk. Z życia komuny wyeliminowano wszystko, co mogłoby się przyczynić do cierpienia zwierząt. Wiąże się to nie tylko z odrzuceniem pewnych potraw, ale także z bojkotem produktów wielkich korporacji oraz skromnym i nieingerującym w naturę stylem życia. W mieście działa sklep dla mieszkańców, gdzie nie ma cen. Płaci się za to miesięczny abonament, a później można brać ile się chce. Drogi w Auroville to plątanina skomplikowanych, często nieoznakowanych ścieżek i ślepych zaułków. Prowadzą one do różnych aurowilskich osiedli o dziwnych nazwach, takich jak aspiracja, zaufanie, dyscyplina czy łaska. Każde z nich wybudowano w innym architektonicznym stylu, z własną filozofią i tożsamością. Brzmi to wszystko jak utopia, prawda? Więc gdzie jest haczyk? Wejść do miasta można za darmo. W punkcie Visitor Center dostaje się przepustkę, która niby upoważnia do poruszania się tutaj po całym terenie. Oczywiście jest też regulamin, nie wolno tutaj spożywać alkoholu, zażywać narkotyków i tak dalej. Więc niby ta społeczność jest wolna od używek, a czy tak jest naprawdę? Zanim powstało to miasto, była tutaj jałowa pustynia. Wszystkie lasy okoliczne zostały kiedyś wycięte przez kolonizatorów, więc posadzono tutaj drzewa. Jest to największe zalesienie sztuczne w Indiach. Generalnie samo to, że tutaj jest już Tak zielono to chyba już Hindusów wprawia w zdumienie. Oni się cieszą tym, że mogą sobie pospacerować po lesie, bo w okolicy poza rejonami górzystymi to w zasadzie nie ma takich obszarów. Mieszkają tutaj ludzie, którzy mieli dość życia w swoich systemach, więc postanowili po prostu założyć nowy. pięćdziesiąt lat to w zasadzie dużo i niedużo. Czy to się sprawdziło? Ciężko powiedzieć. Miasto nie rozrosło się może do jakichś olbrzymich rozmiarów, więc chyba nie odniosło też wielkiego sukcesu. No ale skoro ciągle ktoś tu mieszka i przybywają nowi, to chyba im się tu podoba. Żeby tutaj zamieszkać, trzeba być weganinem. Nie wystarczy zwykły wegetarianizm. Zamiast pasty do zębów używa się specjalnego proszku. Zamiast płynu do naczyń, naczynia myje się w popiele.
Zarówno matka, jak i Aurobindo uważali, że nauczyciel powinien jedynie pełnić funkcję przewodnika, udzielając sugestii i naprowadzając ucznia, ale niczego nie nakazując. Ogólne sformułowania tej koncepcji nie zostały jednak poparte praktycznymi propozycjami. Czym zastąpić więc tradycyjne metody nauczania? Doprowadziło do, do trwającej przez wiele lat patowej sytuacji, kiedy to w Auroville nie było ani szkół, ani jakichkolwiek instytucji zajmujących się kształceniem. Obecnie dzieci mają wybór, a w Auroville istnieją już tradycyjne szkoły. Uczęszczają do nich jednak głównie dzieci planujące kontynuować edukację w indyjskich uczelniach. Alternatywą jest tak zwana ostatnia szkoła. Nie przeprowadza się w niej żadnych sprawdzianów, dążąc do wprowadzenia w życie koncepcji Aurobindo. Czy ten projekt wypalił? Obecnie na terenie miasta na stałe przebywa około trzy tysiące trzystu mieszkańców. Na tą liczbę składa się sześćdziesiąt narodowości, jednak aż połowę mieszkańców stanowią Hindusi. Nie wiem, czy w chwili obecnej, ale w przeszłości mieszkali tutaj również Polacy. Projekt nie zyskał sławy, jakiej oczekiwali jego założyciele, ale po ponad pięćdziesięciu latach Auroville ma największą w swojej historii liczbę mieszkańców, która z roku na rok rośnie. Jednak do założonych pięćdziesięciu tysięcy jeszcze daleka droga.
Jest sporo, widzę tutaj takich budynków, można powiedzieć monumentalnych jak na Indie, w których są różnego rodzaju warsztaty, inicjatywy i badania. Jednak jak na pięćdziesiąt lat działalności to trochę słabo. Nie ma zbyt wielu tutaj domów, które mogłyby świadczyć o tym, że ludzie chętnie przybywają z całego świata, by tutaj mieszkać. W sumie mi akurat osobiście nawet odpowiada taka wizja życia sobie tu poza kontrolą rządu, rządzi się to własnymi prawami i tak dalej. Aczkolwiek wydaje się tak troszkę tutaj nudno.
Typowy slow life. Na pewno jest spokojniej niż w Bieszczadach.
Auroville to również miejsce, w którym możemy zacząć żyć z dnia na dzień, nie martwiąc się o nic. Matka od początku wskazywała na konieczność pracy, jaką miał wykonywać każdy z mieszkańców. Aby zamieszkać w Auroville, najpierw trzeba odbyć roczny staż w formie wolontariatu, oczywiście pracując nieodpłatnie na rzecz miasta. Jest to więc opcja zarezerwowana dla osób, które mają zasoby finansowe pozwalające na dwunastomiesięczne przeżycie bez otrzymywania jakiegokolwiek wynagrodzenia. Jednak aby osiedlić się w Auroville, trzeba mieć jednak zasobny portfel i wydać około pięćdziesiąt tysięcy dolarów, na co składają się między innymi koszty wybudowania i umeblowania domu oraz kupno motocykla bądź samochodu, co jest konieczne, ponieważ odległość pomiędzy poszczególnymi budynkami i osiedlami jest naprawdę ogromna. Auroville nie jest więc oazą beztroski. Żeby tu żyć, niezbędny jest silny charakter i wola walki. Każdy, kto decyduje się tu osiedlić, prędzej czy później zostanie skonfrontowany z problemami, których nigdy wcześniej nie doświadczył.
Co ciekawe, pomimo wydania pieniędzy na nieruchomość, kiedy chcemy się stąd wyprowadzić, nie możemy jej sprzedać. Więc ona jak gdyby przepada, zostaje tutaj własnością społeczności. Bardzo ciekawa koncepcja, jak na dzisiejszy konsumpcyjny świat. Oni tutaj odcinają się od dóbr doczesnych. Chodzi o to, żeby się realizować, robić to, co się lubi i cieszyć się pełnią życia.
Z założenia w mieście miało nie być pieniędzy, jednak możemy w nim skorzystać z wielu usług, płacąc za nie rupiami indyjskimi. W miejscowej restauracji zjemy posiłek w cenie około piętnastu złotych, co jak na warunki indyjskie nie jest kwotą małą, zaś za całodniowe wypożyczenie roweru zapłacimy tylko cztery złote. Ceny noclegów są zaś bardzo zróżnicowane i zależą od standardu. Warunki panujące na miejscu są dość ascetyczne, ale jest tam dostęp do internetu oraz elektryczności. Pod tym względem Auroville jest zaskakująco nowoczesnym miastem jak na standardy indyjskie. Matka wcale nie była zagorzałą przeciwniczką pieniądza. Uznawała go jednak za środek, a nie sam cel w sobie. W związku z tym akceptacja dla fizycznej siły waluty panowała nawet za życia matki. To właśnie dzięki pieniądzom udało się przecież zbudować miasto oraz dostarczyć do niego potrzebne zasoby i żywność. Założenie więc było następujące. Pieniądze są potrzebne do wymiany między Auroville a światem zewnętrznym. Początkowo mieszkańcy pracowali na rzecz miasta, a w zamian nie otrzymywali wynagrodzenia, lecz opiekę, nocleg, wyżywienie, kosmetyki, raz na jakiś czas także ubrania. Z czasem zaczęli jednak otrzymywać niewielkie wypłaty, które były przeznaczane dla nieposiadających jakichkolwiek oszczędności. W ten sposób zyskiwali fundusze, dzięki którym mogli samodzielnie zakupić jedzenie bądź potrzebny sprzęt. Do matki należały też decyzje o przyznaniu pieniędzy na konkretne cele, na przykład otwarcie warsztatu rowerowego. Jeżeli wniosek mieszkańca został rozpatrzony pozytywnie, otrzymywał on fundusze na zakup materiałów. Tamtejszy system nadal opiera się na działaniu na rzecz społeczności, a nie dążeniu do bogactw.
Miasto jest częściowo samowystarczalne, zarówno pod względem produkcji żywności, jak i dostępu do energii elektrycznej. Każdy z mieszkańców ma przydzieloną rolę, tak aby wzajemnie się dopełniać. Na miejscu produkuje się również ozdoby i kadzidła, z których sprzedaży miasto pozyskuje dodatkowe fundusze. Oprócz tego każdego roku rząd indyjski przekazuje dwieście tysięcy dolarów na działanie miasta.
Znajduje się tutaj jedno bardzo stare drzewo, oplecione przez figowca. Zakaz spania, palenia i picia alkoholu, czyli coś, co dla Hindusów może się wydawać ciężkie do zrealizowania, ale samo to, że tutaj nie ma śmieci, to myślę, że już wprawia ich w olbrzymi szok.
Mieszkańcy posiadają własną stołówkę, z której nie mogą korzystać turyści. Ci ostatni mają natomiast wstęp do świątyni matki, czyli jeden z najbardziej charakterystycznych punktów miasta. Kulista budowla o złotym kolorze przywodzi na myśl struktury stworzone przez jakąś pozaziemską cywilizację. Przez miejscowych nazywana jest po prostu Matrimandir. Świątynia zawiera salę przeznaczoną do medytacji. Wstęp do środka jest bezpłatny, ale należy go zarezerwować co najmniej z kilkudniowym wyprzedzeniem. We wnętrzu nie można nagrywać filmów ani robić zdjęć. Budowa Matrimandiru zajęła trzydzieści siedem lat, w czasie których ułożono tysiąc czterysta piętnaście dysków pokrytych łącznie dwudziestoma kilogramami złota. Brzmi to zaskakująco bogato, jak na miejsce, w którym nie dąży się do luksusu i dóbr materialnych.
W środku znajduje się największy na świecie kryształ. W środku jest ponoć najlepsze na świecie miejsce do medytacji, gdzie można uspokoić ciało i ducha. No i okazuje się, że jednak da się w Indiach utrzymać czystość. Sądziłem, że nie jest to możliwe, a to miejsce pokazuje, że jednak można. Ta wizja i to miasteczko przypomina mi jakąś sektę. Oglądałem kilka filmów właśnie o takiej tematyce. Miasteczko w środku dżungli czy na pustyni. Brakuje tu tylko charyzmatycznego przywódcy, który by tym wszystkim rządził i miał harem dziewic.
Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że ta społeczność to coś w rodzaju sekty albo historia rodem z hollywoodzkiego horroru. Nie ma jednak żadnych oficjalnych danych na temat przestępczości, ale krążą pogłoski o przypadkach kradzieży, gwałtów, a nawet molestowaniu dzieci. W dwa tysiące dziesiątym roku doszło tam do głośnego, brutalnego morderstwa, w które zamieszane były osoby spoza wioski. Oficjalnie obowiązuje też zakaz spożywania alkoholu, ale nie jest on respektowany. Z pewnością nie jest to miejsce idealne do życia, ale na pewno odmienne. Osoby, które się tam wychowały, niejednokrotnie wracają do swojej małej ojczyzny, szczególnie po zderzeniu z wizją świata, w którym pogoń za pieniędzmi i sukcesem odgrywają jedną z najważniejszych ról.
Z pewnością Auroville to jedyne w swoim rodzaju miejsce na świecie. Możesz podzielić się w komentarzu swoimi przemyśleniami, co sądzisz na temat tej idei. Czy ma rację przetrwać w dzisiejszym świecie, w którym dominuje wszechobecna pogoń za pieniędzmi? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii.
Właśnie wyjechaliśmy z Auroville. Granica jest bardzo wyraźna. A być może właśnie całe śmieci z Auroville lądują poza granicą, kto wie. E, miasteczko e, samo w sobie nie jest może dość ciekawe, ale bardzo ciekawa jest ta wizja utopijnego świata, jaką oni chcą tutaj stworzyć. W sumie to nie chciałbym tu mieszkać.
Już teraz zapraszam Cię również do obejrzenia kolejnego odcinka, który poświęciłem stolicy stanu Tamil Nadu, czyli Madrasowi. Znajduje się tutaj najdłuższa plaża w Indiach, na której raczej nikt z nas nie chciałby się znaleźć. Jak do tej pory jest to najbrudniejsze i najbardziej śmierdzące miasto w Indiach, jakie odwiedziłem. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, i oglądania kolejnych filmów. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, możesz zostawić komentarz. Do zobaczenia, cześć!